No cześć ludziska, z tej strony Beware.pl, a w dzisiejszym poradniku powiem wam, jak zrobić jadący samochód. Bo z tego, co widziałem, to nagrywał też to Bawcik, ale pokażę wam powiedzmy taką odświeżoną wersję. No i jest jedna taka rzecz, która jest ważna do powiedzenia odnośnie jeżdżenia, właśnie animacji jeżdżenia samochodem w Minecrafcie. Więc dobra. Pierwsze to, co musicie zrobić, to jest właśnie zrobienie waszego auta. I ja już nie będę tego robił od początku do końca, już przygotowałem takie gotowe auto. I tak się ono prezentuje. Tutaj są dywany, oczywiście rejestracja. Zrobiłem sobie tak, użyłem jakichś pół bloków. Tutaj użyłem szafy grającej i zrobiłem bez drzwi. I już zaraz omówię, dlaczego tak zrobiłem. Otóż, jeśli przekopiujemy nasz samochód i go potem będziemy wklejać, to problem jest taki, że nie będzie nam wklejać drzwi i będzie, znaczy będzie nam wklejać drzwi, tylko one będą się rozwalać i po drodze będą nam wypadać. Dlatego po prostu ich tutaj nie użyłem. No z dywanami nie ma tego problemu, ale problem natomiast występuje z dywanami wtedy, kiedy na przykład chcielibyście skręcić samochodem, to wtedy one już się niszczą. Więc to też trzeba będzie jakoś rozwiązać. Ja dzisiaj tego nie pokażę, no ale no trzeba byłoby to jakoś komendami ręcznie usunąć w jakiś sposób. No tak, ale tabliczki się na szczęście nie psują, więc wasze rejestracje zostaną zachowane. Dobra, co chciałem powiedzieć. Zanim jeszcze przejdę do klonowania, to napotkałem taki mały problem związany mianowicie z samą komendą klon. Otóż miałem taki problem, że maksymalnie mogłem przekopiować tylko i wyłącznie jeden blok, ale istnieje wbudowany game rule, który umożliwia po prostu powiększyć wartość klonowanych bloków. I zaraz go powinien tu znaleźć. Game rule i to jest właśnie to. Command Modification Block Limit. I jeżeli ustawimy go sobie na bardzo dużą, wysoką wartość, to jakbyście mogli zauważyć, albo jakbyście mogli sobie to sprawdzić, to już możecie klonować dużo większą ilość bloków, a nie tylko jeden pojedynczy. Więc to jest taka jedna z rzeczy, która mi się pojawiła i która mi właśnie pomogła normalnie klonować. I teraz tak, zasady klonowania. Pierwsze, co musicie zrobić, to zaznaczyć dwa rogi waszego samochodu. Bardzo ważne jest to, żeby była taka jedna kratka powietrza po to, żeby z tyłu, po to, żeby samochód się sam usuwał i żeby nic z niego nie pozostawało.
Ja spróbuję zrobić coś takiego. Dlatego nie robię tego tutaj, tylko robię to tutaj, żeby właśnie wszystko się usuwało. I teraz tak, tu zaznaczam jeden róg i teraz używam komendy setBlock i 3 razy tab klikam, żeby zaznaczyć pozycję, ale w sumie mógłbym to zrobić od razu komendą clone, bo tą będziemy się posługiwać. Więc to sobie usunę, żeby po prostu nie przekopiowało mi tego bloku niechcący. I teraz tak, tutaj nie musimy się już robić jednej kratki przerwy, więc zrobimy sobie tak, i żeby złapać też rejestrację, żeby jej nie pominąć. I teraz patrzę, czy jest na dobrej, odpowiedniej wysokości. No można troszeczkę to jeszcze zmniejszyć i teraz powinno mi złapać, więc sobie strzałką przywołuję tą komendę, 3 razy tab i w tym momencie mam zapisaną tą komendę. Więc w takim razie to usuwam, bo już do niczego mi to nie jest absolutnie potrzebne. I teraz to, co będę musiał zrobić, to tutaj mam już coś, co odpowiada za usuwanie mojego sygnału w tym miejscu, więc po prostu poleci impuls, nie będę musiał tego na nowo resetować. To jest taki autoreset, że tak powiem. I teraz tak, tutaj będziecie musieli Ctrl A, Ctrl C i tutaj wklejamy komendę, ale to nie wszystko, bo jeszcze potrzeba pozycja, w którym zostanie ten samochód sklonowany. I do tego trzeba będzie znać jego długość, czyli ja sobie to zaraz policzę, jaka jest jego długość fizyczna. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bloków to jest, uwzględniając tablice rejestracyjne. Czyli w takim wypadku powiedzmy, ja tu mam wymiary drogi, już nie będę robił, nie będę pokazywał, jak się robi tą drogę. Za pomocą World Edita można zrobić łatwo drogę. Teraz tak, ta szerokość jednego pasa drogi to jest 6 bloków. Ja mam szerokość samochodu 4 bloki, więc teraz tak, tu będzie tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i tutaj powinno się zacząć sklonowanie mojego samochodu. Więc w takim wypadku przywołuję sobie tą komendę jeszcze raz 3 razy tab i sobie to zapiszę, żeby po prostu, żeby nie wciął się, żeby się po prostu nie wkleił w moją stronę. I teraz Ctrl V i zobaczymy, czy się poprawnie sklonował. Jak widzicie, dobre są odstępy, 1, 1, 1 blok i się wszystko sklonowało i jak widać, wszystko jest w porządku, więc możemy zastosować tą komendę Ctrl A, Ctrl C i teraz to usuwam, tu sobie wklejam i teraz tak, jak zrobić, żeby samochód się poruszał w daną stronę? Otóż trzeba teraz wziąć sobie F3, pójść właśnie w tym kierunku, w którym chcemy, żeby samochód się poruszał i zobaczymy, jaka wartość X czy Y, znaczy, przepraszam, Y się no, nie powinien zmieniać, więc X czy Z się w jaki sposób zmienia. Jak widzicie, Z mi się tu zmienia i się odejmuje, jeśli pójdę w tym kierunku. Więc to, co muszę teraz zrobić, to muszę sobie przekopiować tą całą komendę Ctrl A, Ctrl C i tutaj właśnie w tych zielonych koordynatach odejmować Z za każdym razem. To będzie mi powodowało w efekcie, że on będzie mi się właśnie kierował w koordynatach, gdzie się zmniejsza właśnie Z. Więc ja to już zrobię. Już chwileczkę. I teraz tak. No i zobaczymy, czy to zadziała. Puszczę to sobie. Wezmę sobie redstone block i zobaczymy, czy to zadziała. Jak widzicie, samochód nic nie zostawia za sobą. Samochód pojechał. Co prawda pojechał stosunkowo szybko. I jak to regulować? No oczywiście można to sobie regulować tymi przekaźnikami, więc powiedzmy zrobię w taki sposób, to wtedy nie będzie aż tak bardzo pędził. Sobie kliknę sobie po jednym i teraz i sobie może na razie usunę to auto, żeby po prostu nie psuło takich wrażeń i żeby to było widoczne. To sobie po prostu komendą set 0 sobie usunę to auto, tabliczki wypadają i jeszcze na nowo pokażę. Jak widzicie, auto działa w 100%, nic nie psuje, nawet na wersji 1.21 też można to zrobić. Tylko mówię, są pewne bloki, które się niszczą podczas klonowania. Ja dzisiaj tego nie pokażę, ale możecie to też sprawdzić. Z tego co wiem, jeśli byście chcieli zrobić na przykład kierownicę jak Pawciekąt, wykorzystuje prawdopodobnie obrazy i właśnie one się niszczą i one się po prostu chyba w ogóle nie kopiują i to może sprawiać pewne problemy. No ale już jak już powiedziałem to, co miałem powiedzieć właściwie. To jest taki bardzo prosty poradnik, nie uwzględnia jakichś szczególnych przypadków, ale to jest tylko tak, żebyście mogli ogarnąć, jak to się robi. Więc dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!